Cześć, siema, ja jestem Kapi, a to już jest drugi odcinek z Testujemy i tym razem jesteśmy znowu na serwerze Verteza, vertez.pl, jakby ktoś nie wiedział. I jest to tryb Gravity. Jeszcze w niego ani razu nie grałem, więc zobaczymy, na czym będzie polegał. Dobrze, wchodzimy w niego, to jest takie jakby kowadło. Serwer non-premium. Dobrze. Jak rozumiem, to trzeba nacisnąć OK, rozumiem. Dobra, teraz spróbujemy wejść do takiego. OK, i to będzie spadać, to będziemy spadać i musimy trafić do wody. Czyli mniej więcej tak samo jak na tym, tylko na szczęście jest po polsku i w ogóle. Jeśli ktoś chce pograć na wersji angielskiej, to zapraszam na już tego nawet nie pamiętam. Jakie to jest zarąbiste. Jeszcze się nie zdarzyłem z takim, którego nie przeszedłem. O, to jest trudniejsze niż... Kurczę, a wiem już gdzie skakać. Tego się nie da. Jak oni to przechodzą? Hop. Hop. Gdzie to mamy nawet spaść? Nie wiem. Tamten koleś próbuje tam. Też próbuję. U, to jest jakieś przejście. Okej, czyli trzeba... To spróbuję tędy. O. O. Nie. Jak to przejść? Jeszcze nikt chyba tego nawet nie przeszedł za 30 sekund. To jest strasznie trudne. O wiele trudniejsze niż normalne. Okej. Koniec pierwszego etapu za jedną sekundę. Tu jest tak zrobione, ale fajnie! Pozostał koment, pozostał ostatni. No nikt nie wygrał niestety, zobaczymy jeszcze raz. Na razie mi za bardzo dobrze nie idzie, bo to jest dosyć trudny tryb, o wiele trudniejszy niż na normalnym. Okej, czy to będzie tak? Tu.
Nazywałem go marynarz, bo paskę miał na oku. Dobra, jest na razie mało osób, więc będzie dobrze. Wystarczy, jest gotów. Wow, ale to zarobiście wygląda! To jest zarąbiste. Wow, ale to jest genialne. Już? To jest zarąbiste. Wychodzi. Poznania. Kurczę. Ojaj, to ja nawet tego nie umiem przejść. No, funkcja była za trudna. Nazywają go marynarz, bo paskę miał na oku. Ja tego nie umiem. Kurczę, wybaczcie, że nie gadam nic, ale próbuję się skupić, tego się nie da po prostu. No i znowu nikt nie wygrał. Teraz wam dam porównanie do oryginalnego i zobaczycie sobie, jak to wygląda w oryginalnym Gravity. Widzimy się już za chwilę. Cześć, siema, ponownie witajcie po przerwie. Jestem tutaj na serwerze hivemc.
EU. Długo szukałem tego serwera, w końcu jestem i to jest oryginalne Gravity, które bardziej mi się podoba, więc niestety to tamtej wersji na Verteza, nawet jeśli będę umiał grać, jest dosyć trudna i tam jak widziałam, nikt go jeszcze nie ukończył w ogóle, więc daję niestety 4 albo 3,5 na 10, wybaczcie. Teraz wchodzimy na Gravity. Dobrze. Teraz zobaczycie, jak to wygląda według serweru HiveMC. Wchodzimy na Gravity. Gravity 1. Dobra, wchodzimy. Zrobię pauzę, żeby tak się długo nie ładowało. Jesteśmy już, trochę zobaczyłem i jestem... Ła, mogę cię przesunąć. Przesunę cię. Hehe. Bo akurat weszło na 1.9 HiveMC, musiałem sobie zmienić tryb. Więc jeśli chcecie, to HiveMC non-premium. Okej. Jest, wchodzimy. Jesteśmy. Włączamy sobie F1, żeby było nam łatwiej. Okej. Taka mapa. Nie wiem, kiedy jest odliczanie. Okej, dobra. Okej. 3, 2, 1. Puh. No prawie. No to już jest łatwiej, powiem wam. Bum, jesteśmy. Chodzimy na następny. O, ja tego nigdy nie umiałem przejść. Wow. Dobra, trzeba pójść od tej góry tutaj. Nie, ja tego nie... What? Widzieliście to? Okej. Okay. Co to?
O, o! Widzieliście, jak było blisko? Musimy jeszcze raz tą samą teraz strategię. Okej, wchodzimy tu. Lekki skok. Lekki skok. Hop, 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 hop. Jest! Udało się. Już ukończył? Tak, już ukończyło parę osób. Okej. Skok. Ojej. A tu jest! Ty, to było proste! Ja myślałem, że trzeba tam jakoś wskoczyć. Było takie proste. No, a nic. Okej, trzeba coś z roku. Pff, dobra, już ostatni film myślałam, że mi się uda, ale się nie udało. O, co to? Aj! Ten blok. Oni już przewidzieli, że tak będzie. Aj, prawie ich ominąłem. Skok. Dół, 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 dół. Aj. Zrobię takie zakręconego. O, widzieliście to? Czy wy to widzieliście? No kurczę, ten blok mi ciągle przeszkadza. Aj, to... A, już koniec. Game over. No to niestety. Hop. Good game, ale widzieliście, było łatwiejsze. Dobrze, mam nadzieję, że odcinek wam się z tego spodobał. Nie to, żebym promował inne serwery, ale tam akurat na Vertezie jest nieudany Gravity według mnie. Tutaj jest o wiele lepsze. Dobrze. Więc komentujcie, subskrybujcie, pytajcie, chodzi tylko o rozmowę. Trzymajcie się. Cześć!